W sobotę, proszę Państwa, na Placu Wolności odbył się kolejny protest wściekłych błyskawic. Można było odnieść wrażenie, że więcej było tam aktywistek niż samych uczestniczek strajku kobiet. Dlaczego ludzie odwracają się od wulgarnych i agresywnych protestów? No ale nie tylko o tym będziemy teraz rozmawiać. Czy wicedyrektor Galerii Miejskiej Arsenał powinna stracić pracę za akty wandalizmu? O tym wszystkim już teraz będę rozmawiał z dziennikarzem, publicystą, prezesem zarządu portalu nowypoznań.pl Piotrem Barełkowskim, którego witam przy naszym telefonie. Dobry wieczór, witam pana bardzo serdecznie.
Dobry wieczór, panie redaktorze.
Patrząc na to, co widzieliśmy w sobotę, to można sobie postawić takie właśnie pytanie, czy pana zdaniem to już koniec protestu, strajku feministek? Zostali sami aktywiści?
Tak to wyglądało. Corpus delicti. Można zobaczyć, jak ten protest wyglądał w sobotę. I rzeczywiście, no ta energia już siadła. To wyraźnie widać. Protesty antyaborcyjne, przepraszam, proaborcyjne słabną z dnia na dzień, no bo też osiągnęły pewien poziom, który przelał czarę goryczy, pewien poziom obrzydliwości, pewien poziom wulgarności. I to na krótką metę może być atrakcyjne, może być dla młodych ludzi frapujące, ale na dłuższą to się po prostu szybko wypala jak fajerwerki. I tu mieliśmy z tym do czynienia. Brak merytorycznego podejścia protestujących. Tak naprawdę nie wiadomo, o co im chodzi, a te postulaty coraz dalej idące, tak naprawdę postulaty skrajnej lewicy, no nie są aż tak nośne, żeby przyciągały masy. I nie przyciągają mas. Widzimy, protesty słabną. To już było kilkanaście osób z dziennikarzami, może ze 30. Widzieliśmy to wszyscy.
No tak, ale chociaż no, była też próba jakiegoś takiej prowokacji poprzez wyśmiewanie, prześmiewanie i profanowanie kolęd, które głęboko są osadzone przecież w naszej kulturze.
No, tonący brzytwy się chwyta. To już są coraz bardziej, prawda, skrajne, tak jak już mówiłem, postulaty i też coraz bardziej radykalne akty. No, profanowanie kolęd bożonarodzeniowych, taki po prostu publiczny nihilizm, odrzucanie wszelkich wartości. To jest obrzydliwe. Myślę sobie, to jest moja opinia i proszę mnie za nią nie pozbawiać głowy, ale że te rzeczy powinny być penalizowane, no bo to jest publiczne obrażanie uczuć religijnych Wielu ludzi bierze do siebie takie akty, choć z drugiej strony patrząc, no tylko o to tym grupom chodzi, prawda, żeby ich dostrzec, żeby w jakiś sposób podsycać poprzez te bluźniercze akty ten ledwie tlący się ogień, więc druga opinia jest taka, żeby właśnie pozostawić to samemu sobie.
Tak. To może... Tak, to może nie dawajmy im satysfakcji, zmieńmy nieco temat. Otóż, chociaż równie poważny i też być może wymagający szybkich reakcji również prawnych. Otóż to takie wspomnienie tylko, jeśli pan prezes pozwoli, pan redaktor pozwoli, dla naszych słuchaczy też Galeria Miejska Arsenał już jest utrzymywana w Poznaniu, tutaj jest utrzymywana oczywiście z pieniędzy podatników. Jej wicedyrektor nagrywa, proszę państwa, filmik, jak obrzuca jajkami kościół garnizonowy tutaj w Poznaniu. Chwali się tym następnie w internecie, tłumacząc, że to wojna. Czy w ramach tej wojny, panie prezesie, nie jest to nawoływanie do przemocy i za chwilę znajdzie się podobnie niezrównoważony osobnik, no i po prostu obrzuca czymś na przykład galerię?
No tak, no powinny się tym zająć organy ścigania i myślę, że zajmują się, z tego co wiem, to ta pani została spisana. Najgorsze jest właśnie to, że znowu wykorzystuje się publiczne instytucje, bo gdyby to był akt, oczywiście nie jest to sprawa godna pochwały w żadnym razie, ale gdyby to był akt prywatny, akt tej pani, tak, no tak, no to po prostu, no wie pan, no cóż by tam policjant by go spisał, być może jakiś mandat, ale tutaj znowu wplątuje się, byłby tak, no a tutaj się właśnie wplątuje instytucje publiczne, instytucje opłacane z naszych podatków, no do takiej brudnej gry politycznej.
Tak, zwykłego menela po prostu nazwijmy po prostu. Tak. Wtedy prawdopodobnie mandat byłby.
No i teraz właśnie staje się to elementem jakiejś strategii politycznej w mieście, jak widzimy, prawda?
No stanie się, bo nie wiem, czy pan słyszał, że wiceprezydent na naszej antenie, wiceprezydent Solarski, choć sam wybryk skrytykował, to jednak umywa ręce i mówi, że pani wicedyrektor ma swojego szefa, a ten, jak się okazało, przecież wspierał ją przed żandarmerią, gdzie była przesłuchiwana i twierdzi, że dobrze zrobiła.
No tak, no właśnie. Dobrze pan to powiedział, umywa ręce, tutaj strategia Piłata ciśnie się na usta i rzeczywiście taka to strategia jest.
Tak.
No naturalnie, że przełożony jest odpowiedzialny za panią wicedyrektor i za pana dyrektora, więc pan wiceprezydent nie powinien tak się dystansować od tej sprawy. Powinien przynajmniej zabrać głos radykalnie, odcinając się od tego aktu, jak mówię, wykorzystywania pewnej funkcji publicznej. To jest jednak tutaj wyraźne, że niepotrzebnie się to łączy ze sobą.
Ja powiem szczerze tak, że nawet się zastanawiam, czy ludzie po prostu prawi, normalni, po prostu przyzwoici, nie powinni domagać się zwolnienia pani wicedyrektor. Przecież, no, nie daj Boże, może mieć swoich naśladowców, tylko w ostrzejszej wersji. No i kto wtedy będzie się za to tłumaczył, za to odpowiadał? Czy wtedy też władze miasta będą zajmować takie samo stanowisko?
Panie redaktorze, to są grubsze sprawy. Co tam się przecież działo w Galerii Arsenał po odejściu, po wypchnięciu pana Bernatowicza, który był onegdaj dyrektorem Galerii Miejskiej.
Tak. Zresztą wygrał też konkurs, ale mimo to dyrektor <laughs> zdecydował inaczej.
Wygrał konkurs.
To jest prezydent, przepraszam.
Tak, no to była decyzja polityczna. I co tam się działo przecież po jego odejściu? Jakieś warsztaty aborcyjne, jakieś warsztaty, tak, jakieś warsztaty sodomickie.
Tak, z Berlina wsparcie.
No wie pan, tam się działy różne bardzo brzydkie rzeczy i ta sprawa gdzieś wpisuje się w ten cały cykl wydarzeń. No i teraz, no, czy my właśnie z naszych podatków chcemy utrzymywać takie dziwactwa, mówiąc bardzo eufemistycznie, bardzo delikatnie.
Zmieńmy jeszcze na moment temat, bo to też wymaga komentarza. Otóż panu udało się namówić na wywiad, chyba jedyny w Poznaniu, dla portalu nowypoznań.pl, wywaloną z funkcji przewodniczącej Komisji Rady Miasta Poznania za krytykę właśnie wandali w kościołach, radną Lidię Dudziak. Co panu powiedziała ciekawego? Niech się pan podzieli w kilku zdaniach chociaż.
Powiem panu w ten sposób. Tłumaczyła, że użyła słowa swołocz, za które to została napiętnowana i za które to została pozbawiona funkcji w urzędzie, tak, przewodniczącej Komisji Sportu, której to Komisji Sportu no, od lat była udziałowcem i bardzo merytorycznym członkiem.
Funkcji, tak, tak.
No i właśnie z powodu użycia tego słowa wobec profanatorów, wobec atakujących Kościół, tutaj konkretnie katedrę. No i teraz, wie pan, słowo swołocz nie jest ładne, nie jest eleganckie. O tym rozmawialiśmy. Ja też nie używam go w co drugim zdaniu, ale jest to słowo gdzieś funkcjonujące w naszej przestrzeni kulturowej, no w pewnym świecie pojęć człowieka, że tak powiem, eleganckiego. No to jest słowo oczywiście nieładne, szczególnie dotkliwe.
No podobnie jak barbarzyństwo, no czym, jak określić ten czyn, tak?
Tak.
Bo nawet nie chodzi o ludzi, tylko o ten czyn wejścia i przerwania mszy świętej, która nie została dokończona.
No właśnie, właśnie.
To jest zwykły akt barbarzyństwa, no więc...
No, barbarzyństwa i można go z kresowego słownika nazwać swołoczą. No ten akt i tych ludzi, którzy tak postępują.
Tak.
No i właśnie, i cóż tutaj mamy? No takie słowo, taką armatę versus to wszystko, co mówią tamci ludzie. No i teraz zestawiając te dwa światy, ktoś, a konkretnie większość Rady, większość polityczna w Radzie Poznania podjęła decyzję, że należy panią Dudziak wyrzucić z tego stanowiska. W związku z tym właśnie, że z tamtej strony mogą płynąć najpodlejsze sformułowania, mogą być realizowane gesty naprawdę bardzo wulgarne i no, nie licujące z zachowaniem ludzi porządnych, <laughs> uczciwych, akceptowanych. A z drugiej strony jedno słowo, które mnie osobiście wydaje się być adekwatnym, powoduje taką reakcję.
A pieczątką, nie wiem, czy pan prezes, pan redaktor wie, że pieczątką jeszcze ma być, albo chyba dzisiaj właśnie, być może to przed chwilą się stało, radną Dudziak ma zastąpić radny, który na funkcji tej przewodniczącej komisji, radny, który domagał się od prezydenta wyrzucenia krzyża z sali sesyjnej Rady Miasta Poznania.
No wie pan, to może boleć.
No więc to pokazuje chyba kierunek.
No tu widzimy, tak. Tu widzimy, jakie oblicze polityczne ma Poznań. Najsmutniejsze jest to, że polityka wchodzi do samorządu, bo oczywiście rozumiem, że jakieś stronnictwa wygrywają, jest jakiś wybór, ludzie mają pewne emocje, także polityczne w wyborach do samorządu, ale jednak w komisjach, jednak w pewnych decyzjach w samorządzie merytorycznych nie powinno być czynnika politycznego, bo to nie są sprawy polityczne.
No, radni Platformy Obywatelskiej też, panie prezesie, nie chcieli się podpisać pod ogólnym oświadczeniem potępiającym po prostu wandali w Poznaniu. Zresztą sami nawoływali też do udziału w protestach, ale jak widać po liczbie ostatnich uczestników jakoś chyba tego posłuchu za wiele nie mają.
No tak, no proszę zwrócić uwagę. Jeszcze wrócę na momencik dosłownie do pani Dudziak. To są sprawy merytoryczne dotyczące sportu w Poznaniu, wsparcia aktywności młodzieży, szczególnie teraz ważne. To są sprawy stricte merytoryczne. I nagle miesza się do tych spraw politykę, no bo ta wypowiedź, uwaga, na prywatnym Facebooku jakiegoś tam znajomego pani Dudziak, no była być może wypowiedzią polityczną w jakimś sensie, no ale
No, pamiętam mocniejsze dyrektor Teatru Ósmego Dnia choćby o papieżu.
oczywiście, ale nijak to się ma do spraw merytorycznych, które w samorządzie, które w komisjach porusza się. I teraz najbardziej mnie osobiście boli to, że samorząd Poznania jest tak upolityczniony. I to upolitycznienie symbolizuje pan Jaśkowiak i ta sprawa, gdzie właśnie, i teraz pytanie, czy poznaniacy głosują, wybierając samorządowców na polityków, czy głosują może dla ludzi, którzy im załatwią konkretne sprawy, które będą ich rzecznikami w kwestii oświetlenia w mieście, prawda?
Ta sprawa właśnie. Mhm. To niech to pytanie, panie prezesie, będzie puentą tej rozmowy, bo musimy kończyć. Tak. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za podjęcie telefonu i za rozmowę.
To ja panu dziękuję.
Tematów jak widać dużo. Dziennikarz, publicysta, prezes zarządu portalu, nowego portalu, o którym też powinniśmy przy okazji porozmawiać, nowypoznań.pl, Piotr Barełkowski był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań. Bardzo dziękuję raz jeszcze.